Mówić do osób, które może dzisiaj wstały i w sercu odczuwają jakiś ciężar. Coś w ich życiu jest takiego niekorzystnego, sytuacja, w której się znaleźli. Może jesteś dzisiaj w takim miejscu, w którym czujesz się zniechęcony i sytuacje i okoliczności są jakby przeciwko tobie. Więc chcę ci dzisiaj pokazać fragment w Nowym Testamencie, który jest w ósmym rozdziale listu do Rzymian, który tchnie nadzieją, wiarą, który nas podnosi, że, że Bóg będzie mówił też do ciebie. A jeżeli nie przechodzisz teraz przez trudny czas, to no nie chcę cię zniechęcać, ale są takie momenty w naszym życiu, że przejdziesz przez ten czas i będziesz przygotowany do tego. Dlatego bardzo was zachęcam do tego rozdziału ósmego, abyście go sobie dobrze przeczytali, przetrawili, a nawet nauczyli na pamięć. Dlatego, że w trudnych chwilach, w trudnych sytuacjach ten rozdział jest niezmiernie potrzebny. List do Rzymian, ósmy rozdział i będziemy chcieli się dzisiaj skupić na trzech wersetach, a w szczególności na wersecie trzydziestym siódmym, który dzisiaj jest dla ciebie taką e, odpowiedzią, jeżeli przechodzisz przez trudny czas w twoim życiu. Lecz mimo tego wszystkiego odnosimy wyraźne zwycięstwo dzięki temu, który nas ukochał. Odnosimy zwycięstwo. Mimo tego wszystkiego odnosimy zwycięstwo. Amen? Mimo tego wszystkiego odnosimy zwycięstwo. I to jest niezwykła y, dla nas zachęta. I to słowo zwycięstwo oznacza super zwycięstwo, pełne zwycięstwo, miażdżące zwycięstwo z języka greckiego. I to słowo jest użyte tylko tutaj, w tym miejscu. Nigdzie wcześniej w Biblii jest użyte to słowo. Bóg ma dla nas super zwycięstwo. I o tym jest mowa w tym wersecie trzydziestym siódmym. To jest takie zwycięstwo, gdyby można było przyrównać to do zwycięzcy jak Superman, jak Iron Man, który wchodzi do akcji i zawsze zwycięży. Jak Kapitan Ameryka. Pamiętam takie chwile w moim życiu, kiedy byłam jeszcze dziewczynką, może miałam dwanaście lat, nastolatką można powiedzieć, i dostaliśmy od kogoś w prezencie rakietę do tenisa. I ja sobie z tą rakietą do tenisa chodziłam na plac szkolny i tam była taka fajna ściana i ja sobie mogłam, wiecie, odbijać i zwyciężać. Sama, sama i nie miałam żadnych przeciwników. Ja po prostu byłam zwycięzcą. Nie miałam takiej możliwości, żeby ktoś mnie pokonał. I to była fajna zabawa w mojej wyobraźni. Ale tutaj w tym wersecie jest mowa o kimś, o zwycięzcy, który ma przeciwnika. O zwycięzcy, który ma przeciwności. O zwycięzcy, który napotkał na opór. O zwycięzcy, który znalazł się w niekorzystnych okolicznościach. I ten drugi werset, który chciałabym, żebyśmy dzisiaj sobie przeczytali również, to jest siedemnasty werset tego samego rozdziału. Czytamy. Ten właśnie Duch Święty wraz z naszym duchem poświadcza, że jesteśmy dziećmi Boga. A jeśli dziećmi, to i dziedzicami. Dziedzicami Boga, a także współdziedzicami Chrystusa. Jeśli tylko razem z Nim cierpimy, po to, by razem z Nim mieć również udział w chwale. I można powiedzieć, że tutaj zaczyna się ta część w tym rozdziale ósmym, która mówi o problemach, o walkach, dogodnych sytuacjach i kończy się tym wersetem trzydziestym siódmym, w którym Bóg mówi, że jesteśmy super zwycięzcami. Dosłownie miażdżącymi zwycięzcami. I tu jest bardzo ważna rzecz, nad którą może wcześniej się nie zastanawiałam, że jest mowa o dwóch rodzajach chrześcijan. O dziedzicach i o współdziedzicach. I to, co jest tak ciekawe, interesujące w tym, to to, że stajesz się współdziedzicem Chrystusa, jeżeli tylko z Nim cierpisz. Cierpisz. Tutaj nie chodzi o ukrzyżowanie, bo to już jest po zmartwychwstaniu. Chodzi o cierpienia, przez które przechodzisz razem z Chrystusem. Bo widzisz, z dziedzictwem jest tak, ja mam troje dzieci. Każdy z nich może być moim dziedzicem, ale nie każdy może dostać spadek. Ale tutaj jest właśnie mowa o tym, że są jedni dziedzicami, a drudzy są współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli tylko z Nim cierpimy. I ja myślę, że chodzi tutaj o to w tym wersecie, że kiedy ty jesteś dziedzicem, to ty wiesz jako dziecko Boga, że Bóg przygotował dla ciebie niebo. Ale jeżeli jesteś współdziedzicem, to chcę ci dzisiaj powiedzieć, że niebo przychodzi do ciebie. Jeśli tylko z Chrystusem cierpisz. I widzisz, w naszym życiu potrzebujemy czasem przejść przez jakiś przymus, przez jakieś cierpienie, przez jakieś trudności, bo Jezus Chrystus zaprasza nas do tego, abyśmy się stali super zwycięzcami. To jest niezwykłe, bo dalej w tym rozdziale, kiedy pójdziemy niżej, będziemy czytać, to jest mowa o całym stworzeniu, które cierpi, wzdycha, jęczy wręcz. Wszystko to, co zostało stworzone, to, że stworzenie przeżywa ucisk i mowa jest też o przyrodzie, myślę, że o tsunami, o tych wszystkich kataklizmach, o trzęsieniach ziemi i o tym, że ta ziemia jest przeklęta, jest pod przekleństwem. Dlatego jest napisane, że całe stworzenie jęczy, wzdycha.
I nawet my też w niewysłowionych westchnieniach wzdychamy często, bo przechodzimy przez trudności. Tak to jest w życiu, że życie przynosi nam różnego rodzaju wyzwania, różnego rodzaju trudności. Spotykamy się z sytuacjami niekorzystnymi, sytuacjami, na które się nie pisaliśmy. I ten super, super werset to werset dwudziesty ósmy. Ten słynny werset, który można powiedzieć cytujemy praktycznie każdego dnia, gdy napotykamy na jakieś przeciwności w naszym życiu. A wiemy, że kochającym Boga, to jest tym, którzy są powołani zgodnie z Jego planem, wszystko służy ku dobremu. Wszystko służy ku dobremu. To właściwe tłumaczenie podoba mi się bardziej. Współdziała ku dobremu. Współdziała. Tak jak jesteśmy współdziedzicami, to musi zacząć coś współdziałać w naszym życiu. To wszystko, co cię napotyka, to wszystko, co cię napotyka z tymi, którzy Boga kochają, jest warunek. Z tymi, którzy Boga kochają. Wszystko służy ku dobremu. Wszystko absolutnie służy ku dobremu. Przechodzisz przez trudności. Te rzeczy zaczynają tak z sobą współpracować, że Pan Bóg to wszystko obraca ku dobremu, na naszą korzyść. Więc jeżeli ty przechodzisz teraz przez trudny czas w swoim życiu i kochasz Jezusa, to to nie jest taki moment, abyś ty się wycofywał. To to nie jest taki moment, abyś ty zrezygnowała. To to nie jest taki moment, żebyś ty poddała się negatywnym rzeczom. To to nie jest taki moment, w którym ty zaczniesz narzekać. Ale to jest moment, abyś zbliżył się do Jezusa, abyś zakochała się w Jezusie, bo tym, którzy Go kochają, On zaczyna współdziałać we wszystkim ku dobremu. Powiem wam, że kiedy mnie się zdarzały takie sytuacje, w których znajdowałam się w takim trudnym miejscu, takim miejscu, na przykład gdy zachorowałam na boreliozę i przyszedł ten taki największy atak na moje życie, gdzie myślałam, że tak jak wam już wcześniej opowiadałam, że moje życie się kończy, to wszystko, co starałam się zrobić, to zbliżyć się do Boga, bo wiedziałam, że On jest źródłem życia, że On jest źródłem uzdrowienia. I nie pozwalałam sobie na negatywne rzeczy. Nie pozwalałam sobie na rzeczy, w których nie było wiary, na myśli, w których nie było wiary. Bo kiedy ty jesteś w takim miejscu niekorzystnym, to to, co dzieje się z twoim mózgiem, to to, że tam powstaje potężne pole bitwy. Myśli pomiędzy tymi dobrymi rzeczami, a tymi złymi rzeczami. Pomiędzy tym, jak to się skończy dobrze i jak to się skończy źle. Ale w tym wszystkim, kiedy ty jesteś w takim miejscu, to potrzebujesz się zbliżyć do Jezusa. I ja wam powiem, że Dla mnie takie miejsce, chociaż w tamtym czasie, kiedy byłam właśnie w tej chorobie, to ja myślałam, że to już się skończy, tak? Że już na drugi dzień przyjdzie wybawienie. A to trwało i trwało. To trwało z tygodnia na tydzień. Ale ja wiedziałam i wierzyłam, że przyjdzie wybawienie, że Bóg mnie podniesie. I to, co pamiętam z tamtych chwil, to takie spotkania słodkie, cudowne z Jezusem w mojej sypialni. To takie chwile, w których mój słuch nie był zakłócony rzeczami tego świata i tym, co dzieje się na zewnątrz, bo byłam ja i był Jezus. I to miejsce poprowadziło mnie do lepszego miejsca. Tam odkryłam rzeczy, których bym wcześniej nie odkryła w sobie, które też jest związane z moim powołaniem. Bo to działa dla tych, których powołał, tak jak czytaliśmy wcześniej. I widzisz, ja nie wiem, w jakim ty dzisiaj jesteś miejscu. Może jesteś w samym środku swoich problemów, w takim niekorzystnym miejscu, ale chcę ci powiedzieć, że Pan Bóg przychodzi w sam środek twojego bólu i On tam jest razem z tobą. I może tobie się wydawać, że to jest tak bez sensu, przez co przechodzę, że to jest tak nielogiczne, że ty byś nigdy sobie tego nie zafundował. Ale Bóg wie, co robi. I teraz taki przykład, który ma wpłynąć na naszą wyobraźnię, aby zrozumieć to, co Bóg robi. Więc wyobraźcie sobie, moi mili, że Pan Bóg piecze ciasto. I kiedy ja piekę ciasto, mam blat. I wyciągam na ten blat potrzebne składniki. Mąka, dajmy na to, jajka, podstawa, tak? Mleko, co tam jeszcze? Masło, cukier, cokolwiek. I to leży na tym blacie i potem przychodzi taki moment, że wrzucam to wszystko do jednego naczynia, biorę blender i to blenduję. I ja to łączę wszystko razem. Ja zmuszam te składniki, żeby one się połączyły. I widzisz, to, co dzisiaj chcę ci powiedzieć, to to, że Pan Bóg bierze taki blender w twoim życiu i te wszystkie sytuacje, i te wszystkie okoliczności, te dobre, złe, piękne, brzydkie, On będzie zmuszał, żeby się połączyły. Te wszystkie dobre rzeczy, których słyszałeś o Panu Bogu, w których dzieliłeś się o Panu Bogu, w których uczyłeś się, te cudowne, wspaniałe chwile, w których studiowałeś Słowo i odkrywałeś, kim Pan Bóg jest. Później bierzesz z sytuacjami, w których się znalazłeś, w których w ogóle sobie nawet nie wymyśliłeś i stawiasz to na blacie, a Pan Bóg bierze to wszystko, włącza blender i zaczyna miksować. I to wszystko z sobą zaczyna współpracować. Mogłoby być tak, że myślisz sobie, leżą na blacie różne składniki i niech się połączą jakoś. Niech z tego będzie ciasto, ale one w żaden inny sposób się nie połączą, jak tylko w momencie, gdy ty je zblendujesz, jak ty wymusisz to połączenie.
Więc to robi Pan Bóg. Jeśli ty będziesz czekać, masz gości, aż te składniki osobne wszystkie się połączą, aż to ciasto się zrobi, to zapewniam cię, będziesz musiał biec do cukierni po ciasto. One same się nie połączą. Więc Bóg wprowadza nas w takie miejsca, w których bierze te wszystkie składniki, w takie miejsca, w którym zaczyna to wszystko blendować. I wiecie, i zanim mamy ciasto, i zanim to już jest to wszystko wyblendowane, połączone, pomieszane, Pan Bóg wkłada to do piekarnika. Zmienia środowisko, w którym byłeś, w którym byłaś. Pan Bóg to wkłada do piekarnika i zamiast jeszcze lepiej, czujesz, że jest gorzej w tym piekarniku. Ale my na zewnątrz już zaczynamy odczuwać jakieś korzyści. Jak już włożę to ciasto, to czuję, że unosi się taki zapach po domu. I wszyscy zaczynają odczuwać, nawet na górze w pokojach, moje dzieci odczuwały, mamo, co tam robisz? W tym piekarniku powstaje coś niezwykłego z naszego życia. Bóg coś bierze, blenduje, łączy, współpracuje, współtworzy ku dobremu, aby powstało cudowne, wspaniałe ciasto, czyli ty, super zwycięzca. To słowo super, ono zmierza w kierunku nowych rzeczy. To słowo super zmierza w kierunku super zwycięstwo, w kierunku podboju, w kierunku ustanowienia nowych rzeczy, w kierunku zmiany kierunku, w kierunku wejścia na nowy poziom. I możliwe, że ty jesteś teraz właśnie w takim miejscu, kiedy Pan Bóg wziął różne rzeczy z twojego życia i cię blenduje. I chcę ci tylko powiedzieć, że najważniejszą rzeczą, o którą ty potrzebujesz zadbać w tym momencie, to kochać Jezusa, skupić się całkowicie nad Nim i poddać się Jemu, bo to jest dla tych, których powołał. I często my musimy przejść przez to blendowanie, bo to jest związane z naszym powołaniem. I ty nigdy nie byłbyś tym, kim Bóg chce, byś był, byś była, gdybyś nie przeszedł przez ten proces blendowania i przez ten proces wypiekania w tym piecu. Nigdy by nie było, nie wyszło z ciebie to dobro, bo Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu. I nie wyszłoby to dobro z ciebie, jeżeli byś nie weszła w ten proces blendowania i pieczenia w twoim życiu. I warto się jest nad tym zastanowić, bo może teraz ty tego nie widzisz. Może teraz widzisz, że to, co przechodzisz, jest dla ciebie nielogiczne, niepotrzebne, wręcz niesprawiedliwe i w ogóle wydaje ci się, że to jest jakiś przypadek bądź pomyłka. Jeden wielki chaos i bałagan. Ale chcę ci powiedzieć, że Pan Bóg z bałaganu i z chaosu czyni cuda. Dlatego jeżeli teraz Pan Bóg cię blenduje, Jeżeli Pan Bóg może wstawiać cię do pieca, to to, o co ty potrzebujesz zadbać, to o to, aby zakochać się w Nim może na nowo. I kochani, cały ten rozdział jest fascynujący. I trzydziesty pierwszy werset czytamy. Czyż to nie jest wspaniałe? Jeśli Bóg po naszej stronie, kto może stanąć przeciwko nam? W końcu Paweł dochodzi do takich wniosków i zaczyna się seria pytań. Czyż to nie jest wspaniałe? Któż może oskarżać wybranych? Kto może nas potępić? Co nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Wiecie, i takie pytania teologiczne się pojawiają, po czym jest wyszczególnione. Pewnie to, przez co przechodził Paweł, trzydziesty piąty werset. Co nas odłączy od miłości Chrystusowej? Właśnie, co nas odłączy? Skoro w doświadczeniach i problemach my zbliżamy się do Niego. Czy odłączy nas udręka, ucisk, prześladowania, głód, nagość, niebezpieczeństwa, miecz? Nic. Nic, nic nie jest w stanie, nic nie jest w stanie nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Nic nie jest w stanie nas odepchnąć od tego Bożego planu, blendowania, wypiekania, bo On po prostu tak postanowił, że tak będzie. I to jest niezwykłe. Wiecie, najlepsze chwile, tak jak powiedziałam, w moim życiu, choć to jest paradoksalne i w ogóle no, nielogiczne, ale one nie były tu na scenie, gdy ja mówię, gdy przemawiam, gdy służę, gdy wszystko wygląda tak wzniośle. Nie. To nie były te chwile. To były te chwile najlepsze tam w tych doświadczeniach, gdy poznajesz Boże serce. Przechodzisz przez te doświadczenia, tam jest napisane, że to jest dla tych, których ukochał. My przechodzimy razem z Jezusem przez te doświadczenia i doświadczamy Jego miłości. trzydzieści siedem. Lecz mimo tego wszystkiego odnosimy zwycięstwo wyraźne dzięki temu, który nas ukochał. I to, co jest ciekawe, tu chodzi naprawdę o miłość, bo wcześniej też jest napisane, że, a wiemy, że kochającym Boga to jest tym, którzy są powołani zgodnie z Jego przeznaczeniem. Wszystko służy ku dobremu, kochającym Boga. I ja myślę, że tutaj nie chodzi, jak jest to słowo kochającym Boga, o te chwile, kiedy my jesteśmy pod wpływem emocji, śpiewamy piosenki, jesteśmy poruszeni i mówimy, jak kochamy Pana Boga, ale bardziej tutaj chodzi o to, o ten werset z Ewangelii Jana, bodajże czternasty rozdział czy piętnasty, w którym jest napisane, że ci, którzy mnie miłują, przykazań moich przestrzegać będą. Bardziej chodzi o to, rozumiecie? Bo w tych trudnościach, w tych chwilach właśnie o ten werset chodzi. Że kiedy przechodzisz z Nim razem, z Nim cierpisz, kochasz Go, w taki sposób, jak On oczekuje, że przestrzegasz tego, co On do ciebie mówi przez słowo i osobiście, to wtedy efektem tego jest to dobro. I widzisz, kiedy my się nawracamy, to wszystko wygląda pięknie. Kiedy przychodzisz do Boga, kiedy przychodzisz do Jezusa. Ale później następują, wchodzimy w proces. Wchodzimy w proces. Tak jak te wszystkie przedmioty na ladzie, gdy zaczynasz robić ciasto, one wchodzą w proces. I w tym procesie jest cierpienie. I w tym procesie są niekorzystne sytuacje. I ośmielam się mówić, że większe cierpienie i większe trudności przechodzą ci, których powołanie jest szczególne. Więcej testów i więcej prób jest dla tych, którzy są przeznaczeni do czegoś szczególnego, do jakiejś ważnej misji. Wiemy, że w świecie też tak jest, w różnych brygadach antyterrorystycznych, że ludzie, którzy są przeznaczeni do takich specjalnych zadań, są szczególnie ćwiczeni na różnych poziomach i psychicznie, i fizycznie. I widzisz, Pan Bóg to może robić też w twoim życiu. Może dzisiaj tutaj jesteś i właśnie przechodzisz przez taki niekorzystny czas w swoim życiu. Może jest dużo, dużo, dużo pytań, dużo niewiadomych. Nie wiem, dlaczego to mnie spotyka. Nie wiem, dlaczego to się tak ciągnie. Nie wiem, dlaczego ja muszę przechodzić przez to. Czy to jest z powodu mojej głupoty, czy z powodu... Nie wiem, nie wiem, czemu przez to przechodzę w moim życiu, ale jedno jest pewne, że jeśli będziesz współpracować z Jezusem, to Bóg zacznie współdziałać ku dobremu z Nim razem, bo chce, abyś był współdziedzicem, żeby niebo przyszło do twojego życia i abyś stał się super zwycięzcą przytłaczającym i miażdżącym. Halleluja, dzięki Ci, Panie Jezu, że takie są Twoje plany. I właśnie pośród tych wszystkich rzeczy Pan Bóg bierze te wszystkie sytuacje. Nawet łączy wszystko to z Twojego dzieciństwa, z tym, co dzieje się teraz, z tym, czego się nauczyłeś, z tymi wszystkimi niewiadomymi. Możesz nawet wyglądać dziwnie i możesz czuć się tak, jakbyś był w sali sądowej i to wszystko jest przeciwko tobie, te wszystkie życiowe oskarżenia. Diabeł to wykorzystuje, ale chcę ci powiedzieć, że nawet jeżeli coś jest ustalone w sądzie na takim niższym szczeblu, jest sąd najwyższej instancji, sąd naszego Boga, który ma ostateczne zdanie w tym wszystkim. Wszystko może być przeciwko nam, ale Nie z tymi, którzy Boga miłują. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Halleluja. I teraz przychodzi mi na myśl ta historia z tą kobietą przyłapaną na cudzołóstwie, która przyszła do Jezusa, która została przyprowadzona do Jezusa, aby ją ukamieniować. I Jezus zrobił coś szczególnego w swojej mądrości. Powiedział, jeśli ktoś z was bez winy, niech rzuci w nią kamień. I w końcu wszyscy zaczęli odchodzić. Skończyły się oskarżenia, bo Jezus miał moc to anulować. I powiedział do kobiety, idź i nie grzesz, nie grzesz więcej. I zapytał się, gdzie są ci, co cię oskarżali? Nie ma ani jednego. Nie ma ani jednego. I widzisz, to właśnie Pan Bóg robi. Jest wiele pytań, jest wiele niewiadomych, jest wiele może oskarżeń w twojej głowie. Jest może wiele potępienia, ale kto będzie nas potępiać? Czytamy w tym ósmym rozdziale, skoro Chrystus nas usprawiedliwia. Halleluja. I chcę ci dzisiaj powiedzieć, że Bóg ma ostateczne słowo dla ciebie. I może skupiasz się na tym, co może człowiek, w jaki sposób może pomóc ci człowiek, ale chcę ci powiedzieć, że Bóg ma ostateczne słowo. To On piecze to ciasto. I nie wiem, w jakim ty dzisiaj jesteś miejscu. Może w takim miejscu, że jesteś blendowany. Może w takim miejscu, że jesteś w piekarniku. Ale jedno jest pewne, jeżeli kochasz Boga, to werset trzydziesty siódmy mówi, że On czyni z ciebie zwycięzcę miażdżącego, który wkroczy niebawem do akcji z nowym namaszczeniem. I widzisz, ty możesz się modlić, Panie Boże, usuń to. Panie Boże, zabierz to, bo to mi przeszkadza normalnie funkcjonować. Panie Boże, jak długo będę tkwić w tej sytuacji? Nie módl się w taki sposób. Módl się w taki sposób, Boże, proszę Cię, aby to wszystko wykonało to, co Ty chcesz zrobić we mnie. Te wszystkie sprawy wierzę, że będą pracować na moją korzyść, bo ja Ciebie kocham. Amen. Nie wiem, jak Ty to zrobisz, ale jedno wiem, że Ty jesteś tym Bogiem, który odwraca wszystko, co, co jest złe, ku dobremu. I tego będę się spodziewać w moim życiu. Możliwe, że świat się wali, ale dzisiaj śpiewaliśmy, że mój Bóg wybawi mnie. Może świat się walić, ale mój Bóg wybawi mnie. I On ma plan. On ma plan, aby poprowadzić mnie do pełni zwycięstwa. Do niesamowitego zwycięstwa. I uczynić mnie zwycięzcą. I jedna jest też prawda, że wyniki są znane.
Wiadomo, kto tu będzie zwycięzcą. Ty, jeżeli kochasz Jezusa. Jeżeli twoje serce jest blisko Boga. Jeżeli dbasz o to, aby być wypełnionym Jezusem, aby czynić dokładnie to, co On chce, nie, że trzeba, ale z miłości, to wynik jest pewny. I chcę cię zachęcić. Jeśli jesteś teraz w takim blenderze, to przyjdź do Pana Boga i po prostu powiedz: poddaję się Tobie. Chcę z Tobą współpracować. Chcę być Twoim współdziedzicem w tym cierpieniu. Współdziedzicem w tym cierpieniu ja chcę przejść razem z Tobą przez ten moment w moim życiu. Amen.